Moi drodzy, dzisiaj o godzinie dziesiątej odbyła się premiera kolejnego filmu Braci Sekielskich. Zabawa w chowanego. Druga część trylogii, bo trzecia przed nami, filmu Nie mów nikomu, o potwornym skandalu pedofilii w Kościele. Jak sam twórca tego obrazu, tego filmu twierdzi, że jego celem nie jest uderzenie w Kościół, ale jedynie napiętnowanie zła, które w tym Kościele jest. Niemniej na różnych forach internetowych, na, w różnych mediach społecznościowych nie brak komentarzy, nawet często zwiastujących ten film, które brzmią: po tym filmie już Kościół się nie podniesie. Chciałbym wierzyć, że tu nie chodzi o atak na Kościół. Chciałbym wierzyć, że nie chodzi tutaj o to, by ludzi od wiary odwieść, ale o szukanie prawdy. Oczywiście zawsze można pozostać pytanie, dlaczego akurat rozliczać tylko księży. I żeby było jasne, każdy ten potworny czyn trzeba osądzić i skazać, bo jest to potworność wielka. Ale można by było powiedzieć, dlaczego nikt nie zajmie się tym tematem w środowisku celebryckim, aktorskim, polityków. Jeśli nie ma to być uderzenie w Kościół, to wierzę, że chodzi o prawdę. Słyszę nieraz na katechezie, mówią, księża powinni się żenić, bo wtedy by nie było żadnych problemów z pedofilią, z molestowaniem. Ale kiedy uczciwie przyjrzy się wszystkim statystykom, to one nie pozostawiają złudzeń. Około osiemdziesiąt procent tych podłych czynów, potwornych, dokonywanych jest w rodzinie. Przez tatusiów, przez wujków. Aż trudno sobie czasami to wszystko wyobrazić. Na jednym z komentarzy pod jednym z moich kazań pewna pani weszła ze mną w dyskusję. Ksiądz broni pedofilii. Podałem wtedy statystyki, które mówiły za rok dwa tysiące osiemnasty, że skazanych za te czyny było w Polsce osiemset mężczyzn.
Czterech to były osoby duchowne. Ona mówi tak, bo reszta się ukrywa. No ale taki argument może być zarówno do innych sfer, że tak się wyrażę, ludzi. To żaden argument. I pewnie, że każdy ksiądz, który dopuszcza się takiego, takiej podłości, potworności, to jest o jeden ksiądz za dużo. Ale czy tu tylko naprawdę chodzi o prawdę? Pierwsza lekcja katechezy, pierwsza klasa technikum. Przedstawiam się, parę słów o sobie i tak dalej. I zadaję proste pytanie, czym, z kim kojarzy nam się ksiądz? I słuchajcie, cała klasa jednym chórem, z pedofilem. Pytam wtedy, kto z was, jak tu was jest trzydziestu chłopa, kto z was miał jakiekolwiek złe doświadczenia z księdzem? Już nawet nie mówię o tych sprawach seksualnych, mówię w ogóle o jakimś chamstwie, o jakiejś złości. Nikt. Żaden nie podniósł ręki, żaden się nie odezwał. Ale skojarzenie pozostaje jedno. Wydaje się, że trwa naprawdę, może nie nagonka, ale wielka ofensywa na Kościół. W tym czasie pandemii, który przeżywamy, okazuje się, że w całej Europie, gdzieś czytałem tę wiadomość, tylko dwa kraje nie zamknęły kościołów. Polska i chyba Grecja, o ile dobrze pamiętam. Wszędzie indziej kościoły pozamykane. Czasami dziwimy się tym różnym restrykcjom. W takim czy innym dyskoncie, sklepie nikt nie liczy, ile ludzi. Nagle w kościele się okazuje, że trzeba liczyć ludzi. Tak jak biskup Kawa z Ukrainy powiedział, jakiś pobożny ten wirus. Chodzi tylko do kościoła, do sklepów nie. Dziwią mnie niektóre te obostrzenia. Tak, Kościół już się nie, powsta- nie powstanie. A może z drugiej strony to jest dobry moment, by ten Kościół się przyjrzał samemu sobie, jaki jest. Rzeczywiście w tych dniach doświadczaliśmy mnóstwa ludzkiej dobroci, życzliwości. Pogotowie, że tak się wyrażę, pomocowe harcerek, harcerzy, strażaków, policjantów, lekarzy. Ale doświadczaliśmy także i ludzkiej podłości, wielkich kłótni, choćby o papier toaletowy w sklepach, gdzie bywały przypadki, że wzywano na interwencję policję.
Wykopywania prawie całego składu z chlebem, po to, by później ten chleb wyrzucić na śmietnik. Bywały przypadki donosicielstwa, denuncjowania, notowania i tak dalej. Tak ta pandemia odkryła wiele twarzy, także tych, którzy do kościoła rzekomo chodzą. Ale ta pandemia pokazała mi jeszcze jedną rzecz. Zwłaszcza działo się to we Włoszech, w Hiszpanii, gdzie natężenie, jak wierzyć tym, tych ofiar było bardzo duże. Jak odbywały się pogrzeby. Nawet najbliższa rodzina nie mogła być przy swoich bliskich, którzy odeszli. Dwóch obcych mężczyzn, a bywały przypadki, że ciała wrzucano gdzieś w jakichś trumnach do wspólnej mogiły. I tak sobie wtedy myślę, jakiż to pogrzeb człowieka. Ta Europa, która tak bardzo szczyciła się humanizmem, ta Europa, która rzeczywiście szczyci się wielkimi, wspaniałymi ideami, hasłami, wolność, równość, braterstwo, humanizm, prawa człowieka. A okazuje się, gdy przychodzi co do czego, to człowieka chowa się jak psa, za przeproszeniem. Z drugiej strony tak sobie myślę, przecież wielu Europejczyków żyje jak zwierzęta. Nikomu, broń Boże, nie urągając. Zwierzę je i śpi i bawi się i nawet dzieci płodzi i rodzi, wychowuje. Ale czy to wyczerpuje całą tajemnicę człowieka? Czy to wszystko to jest człowiek? Wydaje się, że takie zwierzęce postrzeganie człowieka jest łatwiejsze. Zresztą zobaczcie, że cały wysyp tych wszystkich ruchów ekologicznych, nowej religii, która się rodzi na naszych oczach, zrównuje człowieka z prawami zwierząt. Jest wielu innych, którzy walczą o prawa konia, krowy, psa, żuczka, gnojarza na równi z prawami człowieka. Pamiętam protest, tak zwany Czarny Marsz. Dziecko w łonie matki to nie dziecko. Mam prawo do brzucha, żeby nie powiedzieć inaczej w kościele. To moja sprawa, moje ciało, mój wybór. A gdy była epidemia A S F-u, kiedy strzelano do dzików, to te same osoby nagle przypomniały sobie, że lochy są ciężarne i noszą w sobie małe dziki.
No tak. Lochy noszą małe dziki, a kobieta w stanie błogosławionym? Czy człowiek jeszcze ma wartość? Czy Europa nie wypłukała nas z wartości? Czy Europa nie wypłukała nas z ducha? Dlaczego taki wstęp? Mocny, dosadny. Kiedy zastanawiałem się o tym, o czym mówić dzisiaj przy okazji świętego Andrzeja Boboli, to przypomniałem sobie jego określenie. Określano go duszochwatem. I jakaś przyszło mi takie światło, taka myśl, mów ludziom dzisiaj o duszy. Ale o duszy można mówić wtedy, kiedy człowiek wierzy, że jest dzieckiem Boga i że nie jest tylko zwierzęciem. Że człowiek to nie jest tylko jeść, spać, pić, wyspać się, wybawić się, rozmnożyć się. Że człowiek to także wtedy, kiedy klęka, kiedy się modli, kiedy idzie do sakramentów, kiedy żyje w oparciu o wartości nie swoje, ale o Boże. Duszochwat, chwytaj duszę, a jednocześnie na wielu krzyżach misyjnych, ale także niekiedy na cmentarzu można spotkać takie napisy: zbaw duszę moją, ratuj duszę moją. Tak, dzisiaj trzeba wołać: Panie, ratuj duszę moją. I trzeba wołać za wstawiennictwem świętego Andrzeja Boboli, by on na nowo przywracał nam wiarę, że mamy duszę, że jesteśmy ludźmi, że są pewne zachowania, które nam ludziom nie przystoją, że nie możemy żyć jak zwierzęta, chociaż czasami mam wrażenie, że zwierzęta pewnych rzeczy nie robią, jakie my jesteśmy w stanie postąpić. Ratuj swoją duszę, ratuj swoje człowieczeństwo. Powiecie, cóż my możemy, taka mała garstka. Nie wiem, ilu was tu dzisiaj jest. O dziewiątej czterdzieści dwie osoby do komunii, to może było z pięćdziesiąt osób, może sześćdziesiąt. Ksiądz Wojciech mówił, że podobnie na siódmo. To też cząstka parafii. Co my możemy zrobić? I znowu z przypomnieniem idzie, z pomocą święta Andrzej Bobola. Kiedy studiował w seminarium, był człowiekiem, można powiedzieć, takim narwanym, nieogładzonym, mało cierpliwym, takim, że się zaraz denerwował, wkurzał.
Przełożeni myśleli, Boże, co to będzie za ksiądz? Jaki to będzie ojciec zakonny? Z takim narwańcem, cóż on może zrobić wśród ludzi? Wielu poobraża, wielu odepchnie od wiary. I co takiego się stało z Andrzejem Bobolą? On rzeczywiście znał swój charakter, poznał swój charakter i zaczął pracować nad sobą. Przy pomocy łaski Bożej, sakramentów, modlitwy zaczął się pilnować, korygować. I nagle się okazuje, że ten człowiek na, taki nachalny, może taki natarczywy, taki opryskliwy, nerwowy, chodzi od domu do domu na Polesiu, od chałupy do chałupy, głosząc Ewangelię. Jest pokorny, cierpliwy, tłumaczy. I czyni to z taką siłą, taką mocą, że ludzie, zwłaszcza prawosławni, mówią duszochwat, zabiera duszę. A kiedy był męczony przez kozaków, co możecie widzieć po części na tym obrazie, chociaż on nie pokazuje do końca wszystkich jego męczarni, były one podłe, straszne, to Andrzej jeszcze wzywa tych, którzy zeszli się na rynek w, Poleś, w Janowie Poleskim, by ratowali swoje dusze, by ratowali wiarę swoją, zbawienie. Ginie w strasznych męczarniach. Co możemy zrobić my, mała trzódka? Czy coś może się zmienić od naszego życia? Na jednej z katechez przyszedł do mnie uczeń. Zapytał, proszę księdza, znowu jest wrzawa o aborcję. Czy ksiądz popiera całkowity zakaz aborcji? Czy takie prawo nie powinno być ustanowione w naszej ojczyźnie? Postawił mi bardzo trudne pytanie. Jest ono złożone. Z jednej strony zdaję sobie sprawę z tego, że w Polsce żyją nie tylko ludzie wierzący. Zdaję sobie sprawę z tego, że ludzie mają różny światopogląd. Ale zdaję sobie również sprawę z tego, że prawo ma także funkcję wychowawczą, ale także kształtującą rzeczywistość. Jeżeli prawo coś dopuszcza, znaczy, że jest dobre, pożądane. Jeżeli prawo coś potępia, znaczy, że to jest niedobre. Czyli z jednej strony tak, niech tak prawo obowiązuje.
A z drugiej strony przyszła mi taka refleksja. Powiedziałem mu, trochę się zdziwił. Mówię, słuchaj, Mikołaj, może róbmy wszystko, żeby ludzie dojrzeli do tego, żeby nie czynili aborcji. Aborcja nie jest tylko kwestią zabicia dziecka. To jest kwestią pewno tworzenia całej atmosfery kobiety w stanie błogosławionym. Często pospieszenie jej z pomocą, zwłaszcza wtedy, kiedy dziecko jest poczęte, jak to się mówi potocznie, niechciane, a może kalekie. To nie jest tylko kwestia nakazu, zakazu, masz rodzić. I z jednej strony widać, że to ma sens, bo od lat dziewięćdziesiątych, kiedy aborcja była prawie na porządku dziennym, do dzisiaj bardzo znacznie wzrósł odsetek świadomości, że aborcja to nie żadne płody, nie żadne komórki, zlepek komórek, tylko zabicie dziecka. I może właśnie taką metodą trzeba, tak jak pierwsi chrześcijanie, potężne imperium rzymskie, przecież nie mieli żadnych praw. Dla Rzymian byli jakąś żydowską sektą. Ale kiedy zaczęli żyć Ewangelią, kiedy przestano wśród nich spędzać płodu, zaczęto brać dzieci z ulicy, sieroty, kaleki, niepełnosprawnych, zaczęto otaczać starców czcią, opieką. Kiedy wreszcie na zło była odpowiedź miłość, to to spowodowało, że całe Imperium Rzymskie zaczęło pękać. Co możemy jako mała trzódka? Co możemy jako mała cząstka tej parafii? Po prostu zacznijmy żyć jak ludzie wiary. Patrzcie, jak łatwo nam wejść w te różne obostrzenia związane z życiem cielesnym. Myjemy ręce piętnaście razy, prawie że mierzymy odległość od siebie, broń Boże, nie bliżej. Nosimy maski na twarzy. I jest pewnie wiele innych jeszcze rzeczy, których w tym czasie unikamy. A można zapytać siebie jako człowieka wierzącego, że grzech przecież jest zabójstwem życia duchowego. Może trzeba by było tę maskę cały czas trzymać na buzi, nie ze względu na wirusa, ale bardziej na wirusa obmowy, plotki, przyklonów. Może tu ta maska by się przydała. Może nie trzeba było myć tylko rąk z obawy przed brudem czy wirusem, ale może trzeba było powstrzymać ręce przed biciem, popychaniem, kradzieżą.
Grzechami nieczystymi? Może trzeba by było mieć nie tylko dystans do człowieka, ale szacunek. Ratuj swoją duszę. Jeśli my zaczniemy żyć jako ludzie wiary, jako ludzie, którzy przyjmują Komunię Świętą i nią żyją, jako ci, którzy słuchają Słowa Bożego i nim żyją, jako ci, którzy na serio traktują wiarę, to wierzcie, i Rudno, i nasza ojczyzna naprawdę by była zupełnie innym krajem, zupełnie innym narodem. Można powiedzieć, to bajki. Tak jak do świętego Pawła, który mówił, głosimy głupstwo dla świata. Kanał z filmami, z moimi kazaniami na YouTubie nazwałem Wół i Osioł. Osioł kojarzy nam się przede wszystkim nie tylko, że jest uparty, wytrwały, ale mówimy głupi jak osioł. Czyż głoszenie Ewangelii nie jest głupotą? Czyż ludzie się z tego nie śmieją? Czyż nie mówią zaścianek? Czyż nie mówią średniowiecze, zacofanie? Mówią. Ale święty Paweł nas przekonuje, że to, co jest głupotą dla świata, jest dla nas mądrością. I życie pokazuje, nasze życie codzienne, kto w tej sprawie ma rację. Nie świat, który pochowa cię jak zwierzę i który traktuje cię jak zwierzę, ale Bóg, który traktuje mnie jako dziecko Boże. Ratuj swoją duszę. Odkryj swoją duszę, czyli swoje człowieczeństwo. Dlatego dzisiaj za wstawiennictwem świętego Andrzeja duszochwata, który za nic miał ciało, tak można powiedzieć, za nic miał życie tu na ziemi, bo wiedział, że tu idzie gra, że tak się wyrażę, o zdecydowanie więcej. Jezus w Ewangelii powie, cóż z tego, że cały świat zyskasz, jeśli na swojej duszy stratę poniesiesz. Z czym my przed Bogiem staniemy? Co Mu powiemy? Jaką chałupę żem wybudował? Ile drzew żem nasadził? Jakie doktoraty żem zrobił? Z czym ja stanę przed Bogiem? To wszystko stanie się niczym. Ratuj duszę swoją. Panie, ratuj duszę moją. Amen.